Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj będzie sporo konkursów, także oglądajcie do końca, bo będzie można wygrać sobie troszkę grzyba na jakiś serwerek oraz pogadamy sobie o urodzinach Shakesa. Na początek podziękowania dla wspierających. No i przejdziemy do odcinka. Zaczniemy sobie właśnie od urodzin Shakesa. Co dostaliśmy? No ja tutaj zapowiadałem, co to nie będzie, jakie aktualizacje i tak dalej, a się okazało, że dostaliśmy nic tak naprawdę, jak chodzi o aktualizację. Dostaliśmy taki kodzik, kto jeszcze nie użył, to prawdopodobnie jeszcze może użyć, B D I szesnaście. I tutaj mamy właśnie Epika, mamy szesnaście grzybka, sto sześćdziesiąt lucky coinsów, co jest dosyć spoko nagrodą, jak nagrodą, no prezentem, jak za darmo, to czemu by nie wziąć, zawsze się przyda, zwłaszcza osobom, które gdzieś tam mniej tych grzybków ładują. Także to jest spoko, ale no aktualizacji żadnych się nie doczekaliśmy. Jeszcze zrobiłem ankietę na YouTubie, czy obstawiacie, że jutro Playa, czyli jutro, czyli w niedzielę konkretnie, to było pytanie, czy Playa zapowie jakieś aktualizacje urodzinowe. No i siedemdziesiąt procent z Was powiedziało, że nie. No i mieliście rację, czyli większość nie wierzyła. Ja tutaj jednak liczyłem, że naprawdę coś dostaniemy, chociaż no jedną małą rzecz, ten kibelek, który jest już od dłuższego czasu, no ale niestety się myliłem, także moje przewidywania tutaj totalnie się nie sprawdziły, no ale no cóż poradzić. Jestem troszkę zawiedziony, ale no nie ma co narzekać, musimy cierpliwie czekać na kolejne aktualizacje, więc zobaczymy, co to dalej czas przyniesie. Pewnie za jakiś czas dopiero będzie jakaś beta doktora Plagi czy coś, ale co, kiedy, jak, nie wiem, nie mam pojęcia, że chyba nie będę przewidywał, bo jak widać, to nie do końca mi akurat to wychodzi z aktualizacjami. Dobra, także tutaj takie podsumowanie urodzin tej aktualizacji z poprzedniego filmu. No i przechodzimy do części konkursowej, konkurs numer pierwszy, w którym chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów za wyprawy w karczmie. I tak, tutaj mam specjalną tabelkę, podgląd do niej będziecie mieli na bieżąco, link w przypiętym komentarzu będzie. I tutaj chodzi o to, żeby zdobyć minimum pięćdziesiąt punktów z wyprawy. I generalnie jak zdobędziecie pięćdziesiąt punktów minimum, robicie screena, to macie teraz widocznego na ekranie, jak to powinno wyglądać. Musi być widoczny wasz nick, żebym wiedział, że to po prostu wasz screen jest. I osoby, które podeślą takiego screenka, będą miały minimum pięćdziesiąt punktów, będą brały udział w losowaniu. Cztery osoby wygrywają po pięćdziesiąt grzybka, także nagród jest dosyć sporo, łatwa szansa na wygraną. I dodatkowo jeszcze osoba, która będzie miała tych punktów najwięcej, czyli powiedzmy tam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, nie wiem ile tam dacie radę wbić, no to ta osoba wygra kodzik na sto grzybka, czyli jeszcze więcej. I na bieżąco jak będziecie podsyłać screeny, no to będę was tutaj właśnie wpisywał wasz nick i ilość punktów, ile macie z awki, więc na bieżąco będziecie tą rywalizację widzieć, czy jesteście na prowadzeniu, czy jeszcze warto się postarać zdobyć tych punktów z awki, z wyprawy więcej.
Więc coś takiego wymyśliłem, myślę, że dosyć ciekawe, gdzieś tam może ludzi zaangażować. No i żeby też, też Was zachęcić, wydaje mi się, że aż tak dużo chętnych nie będzie, obstawiam. Więc nawet jakby było około dziesięciu osób czy piętnastu osób, które biorą udział, pięć osób wygrywa, czyli co trzecia osoba, czyli bardzo, bardzo dużo. Więc po prostu zróbcie screena, wyślijcie mi na Discorda. Mój Discord to bylebajlo, jak coś. Podeślecie mi screena i tak naprawdę macie bardzo dużą szansę już na wygraną, także zachęcam naprawdę do udziału. I przypominam, właśnie tabelka będzie podlinkowana w opisie. Także to jest pierwszy konkurs związany z wyprawami. Myślę, że coś innego, coś ciekawego. Możecie też dać znać, jak się to Wam podoba, bo pierwszy raz coś takiego testujemy. I drugi konkurs, tutaj drugi arkusz się przełączamy, to jest akurat comiesięczny konkursik. I tutaj czerwcowe losowanie. Tutaj szybko tylko przypomnę, nagrody można zgarnąć za odbieranie punktów na Twitchu, za suba na Twitchu, za komentarz pod tym filmem. Więc nawet jak nie chcesz brać udziału w tym konkursie z awką, czy chcesz, obojętnie, jak zostawisz komentarz pod tym filmem, to już bierzesz udział w losowaniu czerwcowym, także warto zostawić. I jeszcze dodatkowy punkt jest za wspierającego, czyli te osoby, którym dziękuję na początku filmu, na YouTube, na YouTubie. Także maksymalnie sześć punktów, sześć losów można tutaj sobie zgarnąć na losowanie czerwcowe. Osobny konkurs, jak chodzi o tą awkę, jak chodzi o czerwcowe, dwa różne konkursy, możesz wziąć udział w jednym, możesz wziąć udział w dwóch, jak tam chcesz. Jak chodzi o nagrody, to w tym miesiącu mamy dwa razy sto pięćdziesiąt grzybka plus raz kodzik na sto grzybka. Także tak to się prezentuje. I najbliższe losowanie dwudziestego siódmego czerwca, czyli już w ten piątek. I właśnie, bo nie powiedziałem w sumie do kiedy z tym drugim losowaniem, jak chodzi o konkurs z wyprawami, no to tutaj myślę, że wylosujemy sobie tak samo, żeby nie mieszać, także w piątek wielka kumulacja, losujemy dwa konkursy, także będzie można sobie wygrać właśnie sporo grzybka na tym streamie, także koniecznie bierzcie udział w obu konkursach i wygrywajcie grzybole, bo czemu by nie, jak rozdają. Tak, mogę się odwdzięczyć właśnie za używanie mojego kodu, a kto jeszcze tego nie zrobił, to zachęcam, bo część z tej puli, co dostaję, idzie właśnie na te konkursy. I tutaj kodziki oczywiście od Playa Games dostałem, które będą w tych konkursach, także też to tutaj muszę podziękować, e, więc to mi oni umożliwili taki konkursik na urodziny, myślę, że fajna sprawa. No, tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i widzimy się w piątek na streamku.